Uwaga, uwaga! Dzisiaj opening nowej paczki z filamentami. Spójrzcie, jakie wielkie pudło. Otwieramy. Zgadnijcie, ile tutaj jest filamentów w środku. Ja też nie mam pojęcia. Uwaga, uwaga. Oczywiście pełno papieru. O! I tutaj rzeczy najważniejsze. Uwaga, uwaga. Pierwszy filament. Spójrzcie, jaki piękny. To jest lodowy niebieski. Odstawiamy tutaj na kupę i zobaczmy, co tutaj jest dalej. O, tutaj kolejny. To jest niebieski, prześwitujący. To jest trochę jak takie szkło farbowane. Taki efekt ma on uzyskać. Oczywiście Latte Brown. Ten filament już mieliśmy ostatnio, ale jak możecie nam tutaj zobaczyć, już się kończą powoli filamenty. I pewnie się zastanawiacie, co ciekawego drukujemy z takich filamentów. Zobaczcie tutaj nasze nowości, piękne minisy. Tutaj jest minis Sigma, czyli głowa z Wysp Wielkanocnych. Tutaj jest taki mały, piękny axolotl, dinozaur, kotek, kolejny dinozaur. Tutaj mamy nasze słynne kawusie klikery.
Dla koników.
Oczywiście, tutaj kotek i tutaj cała kolekcja lodów. Piszcie, jakie kolory i jakie klikery byście chcieli zobaczyć. I wracamy do naszej paczki. Tutaj, zobaczcie, taki piękny kremowy. On będzie do, wam zdradzę, będą tartaletki, klikery z misiem, mango, z kiwi. Dużo smaków będzie nowych klikerów. Zobaczmy, co tutaj jest dalej. Taki piękny scarlet czerwony. Coś w stylu takiej dojrzałej maliny. Zobaczmy, co jest dalej. Oho! Light Jade. Tutaj to jest taki kolor, coś w stylu takiego turkusu. I co my tutaj dalej mamy? O! Tutaj taki piękny sakura różowy. Już mieliśmy taki jeden filament, niestety się skończył ostatnio. Możecie zobaczyć, jaki piękny on jest właśnie w tym aksolotle. Dobra, zobaczmy dalej. Hopa. Tutaj taki zielony możecie zobaczyć. I na deser taki, to jest chyba czerwony, nie jestem pewien. Spójrzcie, jaki piękny. I tutaj akcesoria do druku.
Będzie drukowane.